Rachmistrz i Rewizor nexo, nexo Pro. Dodatkowe funkcje związane z etykietami księgowymi. Najnowsza wersja systemu InsERT nexo, nexo Pro współpracującego z usługą Dokumenty firmy została wzbogacona o uprawnienia związane z etykietami księgowymi. Możliwe jest też zbiorcze nadawanie etykiet obrazom księgowym dokumentów, zarówno w serwisie Dokumenty firmy, jak i w module Dekretacja dokumentów. A wszelkie zmiany dotyczące etykiet księgowych są odnotowywane w śladzie rewizyjnym programu.